Cześć, witajcie na kolejnym vlogu. Dzisiaj jest druga połowa stycznia dopiero. Szczerze mówiąc, mam już nadzieję, że będą cieplejsze dni i będzie można się wybrać na skuterek. Już tak trochę odliczam, miałem nadzieję, że jak śnieg się stopi, to będzie można sobie już gdzieś wyjechać, no ale cały czas jest ślisko, cały czas ten lód. Ojejku, popatrzcie, co tam leci. Zobaczcie. Gęsi wracają. Nie wiem, czy to widzicie teraz. Kolejne gęsi. Mam nadzieję, że to będzie widać. No, zacząłem mówić o zimie. Tutaj mam nadzieję, że już taka pierwsza zapowiedź właśnie się wydarzyła. Jesteśmy właśnie z Bosmanem w lesie znowu. Och, nie ma za bardzo co robić. Przy skuterze chciałem sobie już wymienić oleje. Niestety, no jest mokro po prostu na ogrodzie i ciężko tak trochę się tam moczyć. Trzeba klęknąć tu coś, tam coś spadnie i tak dalej. No, jakoś mi się nie chce jeszcze. Poczekam, aż będzie trochę cieplej i sucho. Ale dzisiaj chciałem wam coś powiedzieć tutaj o moim piesku, o Bosmanie. To jest ogar polski, pies myśliwski. Jedna z dwóch polskich ras myśliwskich. Druga to jest gończy polski. Gończy jest taki czarny i troszeczkę bardziej szczupły i zwinny. Nie jest taki bardzo, wiecie, gibki, żeby miał w pogoń ruszyć za sarną i on dobiec w 5 sekund, to raczej nie, on nie z tych. To były psy, które właściwie są dalej. Psy, które służą myśliwym do... To jest pies gończy, ale on jest bardziej wytrzymały niż, bardziej w sensie długodystansowo niż sprinterem. Więc on jakby one, bo to w kilka najlepiej osacza się jakąś zwierzynę, no i tak wiadomo kończy. Natomiast to są bardzo, tak przynajmniej czytałem, że to są bardzo dobre psy dla dzieci, dla rodzin. No i potem go nakupowałem. Nie chciałem kupować tak jak wszyscy Labradora i czy tam Golden Retrievera. To są fajne pieski oczywiście. Gdzieś tam się naczytałem o tej dysplazji, którą one mają, o różnych innych chorobach. A ogar, no to jest pies polski przyzwyczajony do polskich warunków. Jak były mrozy duże, to jemu to w ogóle nie było straszne. No jak tak dłużej już posiedział, to tak trochę chciał wracać, ale to nie jest tak, że nie wyjdzie na dwór, to raczej nie to.
No i bardzo mi się przede wszystkim, nam bardzo się spodobał ten piesek, dlatego chcieliśmy sobie go <laughs> kupić takiego właśnie. I wszędzie pisało, że to jest pies bardzo niezależny. Nie jest, ma troszeczkę problemy z posłuszeństwem, pomyślałem, takie gadanie trochę wszędzie coś muszę napisać, ale tak jest. Jakbyście szukali takiego pieska, to musicie to <laughs> mieć na uwadze, że on jest bardzo samodzielny. Gdzie on to jest? Widać go tam, widać. On jest <laughs> bardzo, bardzo samodzielny i lubi sobie troszeczkę nie posłuchać, bo kiedy wyczuje jakąś gdzieś zwierzynę, nawet niekoniecznie w lesie, kiedy wyczuje taką zwierzynę na łące, no to gwizdek, nie gwizdek, wszystkie inne cuda nie działają. Nawet jeśli wie, że dostanie potem, bo wie, bo zawsze dostaje, jak przychodzi na gwizdek, nawet jak wie, że dostanie super przysmak, to no nie zadziała to. Ale nie zadziała to również, jak są inne psy. Ja widzę, że jak ktoś ma jakiegoś owczarka, patrzę, czy gdzieś ktoś nie idzie za mną. Jak ktoś ma jakiegoś owczarka, ej, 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 tutaj, tutaj, chodź. To na gwizdek przychodzi ten owczarek od kogoś do mnie i mam taką nadzieję, że zanim przyjdzie mój pies, bo mój pies sam nie przyjdzie do mnie bez innego pieska. On po prostu jak widzi inne psy, to jest, włączają mu się jakieś dziwne tryby, przechodzi na <laughs> autopilota, w ogóle nie słucha komend. No i jest to rzeczywiście bardzo niezależny piesek. To nie jest tak, że on nie słucha w ogóle, bo bardzo łatwo można go uczyć różnych sztuczek, tam, no wiadomo, tych podstawowych siad, leżeć. Mam takie swoje też <laughs> sztuczki, gdzie się tam wywraca na bok i tak dalej, może wam kiedyś pokażę. Ale jak ma jakiś cel, coś wyczuje, kogoś, znaczy kogoś, jakiegoś pieska spotka, to nie ma psa po prostu. I no nie da się go skusić przynajmniej. Ja nie potrafię, żeby wrócił, chociaż ćwiczę z nim cały czas, już próbuję różne rzeczy, ale się tego nie da zrobić. No i ten piesek mi się po prostu bardzo podobał, ma takie przyjemne, ciepłe umaszczenie, takiego konika trochę kasztanowego. Zobaczcie, go teraz nie widać w tym lesie, w takich liściach brązowych. Po prostu czasami się zastanawiam, gdzie on jest, no bo się gdzieś położy czy coś, no to po prostu taki kamuflaż, że no, muszę go szukać i wypatrywać.
Także ja sobie tak z tym pieskiem spaceruję i wam opowiadam różne rzeczy o skuterze. Dzisiaj nie. Bo chcę sobie trochę od tych skuterków odpocząć, już za dużo o tym ostatnio myślałem, co tam w nim poprawić, co tam nagrać. Więc dzisiaj nagrywam coś innego. Nie wiem, czy wam się spodoba też taki filmik, gdzie coś opowiem, gdzie może pokażę coś, jakąś sztuczkę, którą mi się udało nauczyć. Czy wam się podobają w ogóle ta seria tych spacerniaków, jak to już nazwałem, gdzie muszę cały czas patrzeć pod nogi, bo tu pełno błota i ślisko, gdzie opowiadam o różnych tam rzeczach, głównie związanych właśnie z motorami, ze skuterami. Napiszcie mi proszę w komentarzach, czy chcecie, żebym wrzucał tego typu filmiki, czy raczej tylko jakieś takie, gdzie skuter jest w tle, czyli jazda na skuterze, bo kupiłem sobie też akcesoria do tej kamerki, więc mam nadzieję, że uda mi się już teraz nagrywać, jak będzie można jeździć. Coś ze skutera i coś z wycieczek. No i coś oczywiście, jak będę sobie wymieniał, no muszę te oleje wymienić, może nie każdy wie jak. Podejrzewam, że większość osób, ale czasami może ktoś oddaje do serwisu z taką rzeczą. A to jest naprawdę proste. W samochodzie to jest proste, a tutaj to jest naprawdę jeszcze łatwiejsze. No, będę wymieniał też chyba, zobaczę zresztą, w jakim jest stanie pasek i rolki wariatora, a może i wariator niestety. Także będę się tam dostawał, też wam pokażę, jak to trzeba zrobić. Natomiast napiszcie mi poproszę w komentarzach, czy chcecie, żebym wrzucał taką serię ze spacerków, no bo nie mam kiedy indziej, gdzie indziej za bardzo mogę w domu, ale wolę na spacerze, bo jestem zwykle sam, albo mam możliwość nagrać coś przynajmniej, nawet jeśli nie jestem sam. I proszę was też o lajki i mimo wszystko <laughs> jeszcze raz o subskrypcję. Daje mi to takie poczucie tego, że ktoś to chce oglądać i że ktoś jest tym zainteresowany i taką po prostu satysfakcję, że mogę dla was coś nagrać. Także my idziemy dalej. Was pozdrawiam serdecznie, cieplutko. Mam nadzieję, że się zobaczymy gdzieś w trasie, bo już skuter się prawie że grzeje. Pali, chciałem powiedzieć, do jazdy. Ja już też. Czekamy na To kiedy będzie, no nie będzie ślisko po prostu i najlepiej nie mokro. Ja nie lubię strasznie jeździć, jak jest mokro. Te opony, które mam, no są lepsze niż chińskie, ale też szału nie ma. Mimo że chyba Dunlopy, no to jednak spodziewałem się czegoś lepszego. Ale tak jak mówię, nie narzekam, ale się boję trochę. Więc dla mnie ta jazda po mokrym nie jest już taka bardzo przyjemna jak jazda po suchym, nie można pewnych rzeczy robić. No, także do zobaczenia w następnym vlogu, a może już gdzieś na trasie, na jakimś przystanku, może na jakimś zlocie. Także pozdrawiam Was ciepło, trzymajcie się, na razie, cześć.